Nie polecam Ci tego, żeby cały czas to codziennie obcinać, tylko zobacz, daję Ci możliwość tego, żebyś zjadł albo zjadła sobie coś dalej niezdrowego i nawet dalej za dużo w ten weekend, tylko w inny sposób. Kłaniam się bardzo nisko, Bartek Szemraj, strefa przemian kropka p l. Dzisiaj super temat, dlatego że powiem, co robić, żeby chudnąć co tydzień jeden kilogram. Serdecznie zapraszam. Na początek oczywiście ogromna prośba do Ciebie, jeżeli jeszcze tego nie robisz, a prawie siedemdziesiąt procent osób tego nie robi, które mnie ogląda, bardzo proszę, przyciśnij poniżej przycisk subskrybuj. To mi po prostu pomaga się rozwijać. Mój kanał jest merytoryczny, więc w porównaniu do takich patologicznych kanałów na YouTube ma trudniej o dalszy rozwój, więc jeżeli to zrobisz, będę bardzo wdzięczny, z góry serdecznie dziękuję. A teraz przejdźmy sobie już do konkretów. Przygotowałem kilka punktów, tylko cztery, ale oczywiście o nich będę mówił znacznie szerzej. Pierwszy punkt to musimy sobie po prostu ustawić wszystko po kolei, czyli powiedzieć przede wszystkim, jakie są realia. Dlatego, żeby chudnąć jeden kilogram tygodniowo, musimy spełnić kilka warunków. Pierwszy jest taki, żebyśmy sobie ustalili, z jakiego etapu startujemy. Bo jeżeli ktoś ma na przykład sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu i waży pięćdziesiąt pięć kilogramów, to tutaj raczej zbyt długo to nie potrwa. Ale jeżeli ktoś na przykład ma sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu i sto kilogramów, no to bardzo szybko można takie wyniki osiągać, nawet lepsze. Więc oczywiście im ktoś więcej waży, tym będzie miał łatwiej co tydzień chudnąć. To jest, myślę, jasne, ale wolę o tym powiedzieć. Kolejna bardzo istotna kwestia. Pamiętaj, że odchudzanie może się odbywać poprzez spalanie tkanki tłuszczowej, ewentualnie, niestety tego byśmy bardzo nie chcieli, spalanie mięśni, albo też poprzez na przykład pozbywanie się nadmiaru wody w organizmie, czy też pozbywanie się nadmiaru pożywienia, pokarmu, które już jest strawione, które jest w jelitach, więc jest ileś tam sposobów na to, żeby ta waga była coraz niższa, bo tak naprawdę o tej wadze niestety rozmawiamy. Jak pewnie wiecie, ja nie jestem zwolennikiem ważenia się, no ale niestety nadal mnóstwo osób traktuje to jako jedyny wyznacznik progresu, więc muszę o tym w jakimś kontekście mówić, ale tutaj ukradkiem sobie tutaj przeznaczę te dwie sekundy na to, żeby powiedzieć o tym, że nie polecam ważenia się, zdecydowanie bardziej polecam robienie sobie zdjęć, czy po prostu mierzenie obwodów. Więc jak już sobie ustaliliśmy, że zależy z jakiego punktu startujemy i jakie są tak naprawdę realia, no to już przejdźmy sobie bardziej do konkretnych rzeczy. Drugi punkt będzie konkretniejszy, a trzeci będzie jeszcze bardziej konkretny, a czwarty już w ogóle. Drugi punkt nazwałem poprzeczka i dałem strzałeczkę do góry, bo im ktoś lepiej wygląda, im ktoś osiąga więcej, tym każdy kolejny pułap będzie trudniejszy do osiągnięcia. I o tym musimy, moi drodzy, pamiętać, dlatego że dużo osób ma takie podejście, że jeżeli robię coś dzisiaj i to działa, jeżeli mówimy w kontekście odchudzania i na przykład schudłam dziesięć kilogramów przez ostatnie dwa miesiące, I nagle przestałem chudnąć, to to nie znaczy, że zawsze będziesz chudnąć, tylko to znaczy, że musisz znowu coś zmodyfikować, zmienić, żeby robić dalszy progres. Czyli dając na przykładzie takim najprostszym u sportowców, im ktoś bardziej mistrzowski poziom reprezentuje, tym musi więcej z siebie dawać, żeby jeszcze bardziej lepszy po prostu wynik osiągnąć. Jeżeli ktoś na przykład biega na sto metrów i chce poprawić się o jedną setną sekundy, to musi prawdopodobnie trenować kilka miesięcy na to. Ale jeżeli ja bym teraz zaczął trenować sprint, to prawdopodobnie progres bym robił przez pierwsze kilka tygodni bardzo duży, ale potem on by systematycznie się zmniejszał, on by był dalej, tylko nie aż taki duży. I tak samo będzie z odchudzaniem. W momencie, kiedy ktoś zaczyna sam proces, to pierwsze tygodnie bardzo często są takie, że po prostu jest duży progres. Jest tak, że osoby chudną dosyć dużo, a potem niestety to się spowalnia. Niestety wraz ze spadkiem motywacji. Oczywiście to jest inna ważna kwestia, czyli mentalność i podejście do całego tego procesu, ale o tym będę mówił może jeszcze trochę później. W każdym razie, jeżeli jesteś osobą, która chce chudnąć systematycznie, musisz się nastawić na to, że cały czas musisz sobie coś utrudniać. Czyli teraz jak to wygląda w praktyce? Zazwyczaj z jedzeniem jest podobnie. Czyli akurat tutaj nie musimy się bardzo martwić, co tu możemy sobie utrudniać, ewentualnie pod tym kątem, że na początku możemy sobie pozwalać na więcej, czyli jak mamy ten podział, o którym często ostatnio mówię, osiemdziesiąt procent tego, co jemy, jest zdrowa, dwadzieścia procent to jest jedzenie okazjonalne, czyli bardziej przyjemne, nie sprawdzamy, czy to jest zdrowe, tylko po prostu ma nam sprawiać przyjemność, na przykład to są słodycze. I jeżeli mamy taki podział i sobie tak robimy codziennie i mamy progres, to to jest bardzo dobrze. Ale w momencie, kiedy ktoś na przykład to robi i dwadzieścia procent tego, co je, jest niezdrowa, umówmy się, i nie ma progresu, no to niestety, ale musi zejść bardziej na dziesięć procent albo nawet na pięć procent, czyli na przykład na raz w tygodniu jedzenie czegoś niezdrowego. I dopiero wtedy sprawdzamy, czy jest progres, czy nie. Będą osoby, które prawdopodobnie przez jakiś czas nie będą miały w ogóle progresu i wtedy trzeba na przykład robić sto procent jedzenia zdrowego. I nie mówię, że cały czas, tylko na przykład przez tydzień, dwa, trzy, cztery i zobaczyć, czy ten progres znowu wrócił. Czyli cały czas to trzeba modyfikować. Na przykładzie treningów tu jest dużo łatwiej, czyli jeżeli ktoś sobie spaceruje codziennie trzydzieści minut i przestaje widzieć progres, no to trzeba zwiększyć spacery na przykład na czterdzieści minut. Nie mówię tutaj o zwiększeniu odległości, co będzie praktycznie równoznaczne, ale chodzi o to, żeby robić coraz dłuższe te spacery. Żeby wdrażać na przykład trening siłowy, który strasznie polecam. I znowu, jeżeli ktoś sobie robi trening siłowy przez dwadzieścia minut trzy razy w tygodniu i ma progres, brawo, oby tak dalej, ale ten progres się zatrzyma i trzeba będzie albo zwiększyć długość tych treningów, albo intensywność, albo obciążenie, albo ilość powtórzeń, albo częstotliwość, czyli tych zmiennych w treningu jest mnóstwo i tam jest co zwiększać i co utrudniać. Chodzi o to, żeby cały czas to robić, bo jeżeli będziesz to powtarzać cały czas, mimo tego, że masz efekty, to się to w końcu zatrzyma i musisz po prostu być na to przygotowany lub przygotowana. Dlatego ja o tym mówię. Jeżeli na przykład dbasz o dietę, o treningi i w pewnym momencie sobie wszystko cały czas utrudniasz, ale nie masz progresu, to musisz jeszcze zobaczyć na inne rzeczy, na inne aspekty. Bardzo często tutaj sen może być problemem. Jeżeli krótko śpisz, Znowu poprzeczkę sobie podnosimy poprzez zwiększenie ilości snu, bo ta większa ilość snu może przenieść się na to, że będziemy mieć po prostu lepsze efekty. Jeżeli ktoś dba o dietę, sen i, i, i treningi i dalej nie ma progresu, może trzeba się zająć zarządzaniem emocjami i stresem. Może jest tak, że się bardzo dużo stresujesz i niestety to blokuje twoje dalsze efekty. Więc znowu bardzo trudny temat, często do rozwiązania z psychologiem, ale po prostu podkreślam, że taki jest. I podkreślam to, że nigdy nie jest tak, że nie da się czegoś poprawić. Zawsze da się coś poprawić. Więc jeżeli jesteś osobą, która uważa, że już wszystko robi idealnie i dalej nie ma progresu i to jest pech, to to jest nieprawda. Zawsze możesz coś poprawić. Jeżeli masz jakiekolwiek pytanie oczywiście w tej kwestii, śmiało napisz do mnie na kontakt małpa strefa przemian kropka p l bądź po prostu zostaw taką informację w komentarzu, ja postaram się na nią odpisać. Ale uwierz mi, z perspektywy wielu lat pracy z naszymi podopiecznymi w strefie przemian, w kompleksowej opiece dietetyczno-treningowej, zawsze można coś poprawić i zawsze ten progres się pojawi, tylko trzeba po prostu chcieć i próbować. Kolejny punkt, numer trzy, czyli co i kiedy jeść. Pierwszy posiłek jemy w momencie, kiedy zaczynamy czuć głód. Nie musi być to absolutnie dwadzieścia albo trzydzieści minut po obudzeniu się. Ja zazwyczaj jem pierwszy posiłek. Ostatnio mi wychodzi tak, że budzę się pewnie koło czwartej, piątej. Znaczy Zoja się tak budzi, a ja muszę się z nią obudzić. Więc pierwszy posiłek jem między dziesiątą trzydzieści chyba teraz nawet, ale czasami nawet jem dalej o dwunastej, trzynastej. Wtedy, kiedy czuję rzeczywiście głód. Ostatni posiłek również jest wtedy, kiedy czujesz głód, ale dobrze by było, żeby on był na trzy cztery godziny przed snem, żeby on nie zaburzał jakości snu. Więc bardzo polecam sobie robić właśnie takie okienko żywieniowe. Oczywiście to dotyczy przede wszystkim osób, które są zdrowe, bo jeżeli ktoś ma problemy z poziomem cukru we krwi, z hipoglikemią, no to niestety tutaj trzeba jeść częściej mniejsze porcje, ale nadal da się zaadaptować do postu przerywanego. Mówiłem w innych filmach, jak to robić, więc tam serdecznie zapraszam. Jeżeli chodzi o to, co jeść, to możecie na naszej stronie strefa przemian kropka p l sprawdzić sobie bezpłatne menu od nas i tam dajemy proponowane przepisy, posiłki i jak wygląda taki przykładowy tydzień, ale oczywiście już też mówiłem to w innych filmach, więc teraz powiem w skrócie. Pierwszy posiłek niech to będą jajka, w obojętnie jakiej formie, obojętnie ile, tyle żebyś się najadł lub najadła. Drugi posiłek i trzeci, ja jem na przykład dwa zazwyczaj, ale jak ktoś je na przykład trzy, to niech to będzie na przykład mięso lub ryby lub owoce morza lub orzechy plus warzywa i ewentualnie na deser owoce. Wybierasz jakie mięso, jakie ryby, wybierasz sobie jakie warzywa, jakie chcesz. I jedząc w ten sposób, uwierz mi, że będziesz mieć świetne rezultaty. Tylko mówię, zachowaj higienę posiłku, czyli jedz wolno, staraj się najeść, ale nie przejeść, czyli jeść na takie osiemdziesiąt procent możliwości. To są również bardzo istotne kwestie, które rzutują na całość, na całość twoich efektów. Czyli co, powiedziałem, jakie są realia, powiedziałem, żeby sobie podnosić poprzeczkę, powiedziałem, co jeść, powiedziałem, kiedy jeść, mówiłem też w międzyczasie, jak trenować, czyli spacery plus trening siłowy jest obecnie, uważam, najbardziej taką optymalną formą treningów. No to co? Dorzucimy sobie jeszcze czwarty punkt, bonusik.
Dla moich widzów specjalnie, dla wszystkich osób, które mnie subskrybują. Moi drodzy, bonus. W związku z tym, że weekend jest takim najtrudniejszym czasem, w którym jest nam utrzymać dietę, no bo umówmy się, zazwyczaj są jakieś imprezy, jesteśmy zazwyczaj zrelaksowani albo chcemy się zrelaksować i jedzenie jest jedną z form przyjemności, robienia sobie przyjemności, więc bardzo polecam w piątek, sobotę albo niedzielę, w zależności od tego, który dzień jest u Ciebie najtrudniejszy do utrzymania diety, zrób sobie jeden posiłek wolny, czyli nie jedz posiłku jednego, inaczej mówiąc. I teraz, dlaczego to polecam jako bonus? Dlatego, że jeżeli w weekendy wiesz, że zazwyczaj jesz za dużo, to ten jeden posiłek może wyrównać cały twój bilans. Bo pamiętaj o tym, że nie chudniesz wyłącznie w skali dnia, ale też nawet w tygodniu, w skali tygodnia. Czyli jeżeli ktoś trzyma dietę, to jest bardzo częsty przykład, przez pięć dni i je odpowiednio mało i chudnie, a potem zje przez dwa dni w weekend odpowiednio więcej, to to się wyrównuje, nie ma efektu. Dlatego też nie polecam Ci tego, żeby cały czas to codziennie obcinać, tylko zobacz, daję Ci możliwość tego, żebyś zjadł albo zjadła sobie coś dalej niezdrowego i nawet dalej za dużo w ten weekend, tylko w inny sposób. Chodzi o to, że nawet jeżeli zjesz w jednym posiłku za dużo, a ominiesz jeden posiłek, czyli to będzie, nie wiem, załóżmy piątek wieczór i wiesz, że sobie zjesz pizzę, to zrób sobie tak, że poprzedni posiłek sobie omijasz, czyli po prostu napij się więcej wody. Oczywiście to jest jeszcze raz mówię, wskazówka dla osób, które nie mają na przykład problemu z poziomem glukozy we krwi, więc od razu mówię, że to jest po prostu wskazówka dla osób zdrowych. I teraz jak sobie ten jeden posiłek ominiesz i załóżmy, żebyś zjadł albo zjadła pięćset kalorii w nim, no to potem możesz sobie zjeść odpowiednio więcej kalorii i dalej to nie przyniesie się na to, że będziesz przez to tyć. Więc uważam, że to jest super wskazówka i bardzo to jest wygodne dla osób, które właśnie wiedzą, że w weekendy jedzą za dużo. Omiń sobie po prostu jeden posiłek i w zdecydowanej większości przypadków to może być sytuacja, w której to rozwiązuje twoje problemy z weekendowym podjadaniem. I też, żeby też mnie nikt nie, źle nie zrozumiał. To nie jest tak, że ja promuję teraz jedzenie pizzy w weekendy i lodów. Jesteśmy tylko ludźmi i zjedzenie czegoś niezdrowego, ale przyjemnego również jest ważne, istotne w całym procesie. A mówię, w bardzo prosty sposób, omiń po prostu jeden posiłek i się okazuje, że ta liczba kalorii się przynajmniej wyrówna. Tyle ode mnie. Koniecznie mi daj znać, co myślisz o tym filmie, który z tych punktów wyjaśniłem najlepiej albo który najgorzej i co jeszcze powinienem powiedzieć albo wyjaśnić więcej. Napisz to w komentarzu lub na kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Osoby, które chcą z nami współpracować w kompleksowej opiece dietetyczno-treningowej, serdecznie zapraszam. W najniższej cenie na rynku dostajecie wszystko, czego potrzebujecie do tego, żeby mieć efekty. Własnego dietetyka i trenera, dostęp do ponad czterystu przepisów, spersonalizowane diety, spersonalizowane treningi, dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku, naszych podopiecznych, którzy się wspierają i motywują we wspólnym działaniu. Link do naszej strony jest poniżej, strefa przemian kropka p l. Serdecznie zapraszam i bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam oczywiście nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.